Jedwabiście. Nie wiem, czy jestem dla ciebie zbyt, czy może nie dość. Kiedy po cichutku nocą zbiera się przy nas rozdzielonych przestrzenią i wypełnia milczeniem dojrzała tęsknota. Jak rozrzucone wiatrem dwa osobne ziarenka piasku, głodne czułości w świecie, który nabrzmiewa pragnieniem. Ubodzy w gesty przytulenia hojnie posyłamy w eter źdźbła zapachów, które zignorował motyl. Nic to, że nasze łóżko, baśniowy świat derwiszy, zawieszone w próżni kosmosu. Że od grzesznych pragnień anioł mógłby spalić nie tylko skrzydła, ale i duszę. Kradnę od życia miłość taką, jaką ma na stanie. Bez żadnych skrupułów, od kiedy wiem, że nie jest ono jej właścicielem, a własnością, tak jak ja.